W Sanockim Zamku od połowy czerwca prezentowana jest wystawa malarstwa i grafiki komputerowej Zdzisława Beksińskiego, jednego z najbardziej znanych współczesnych polskich artystów. Światową sławę w latach siedemdziesiątych przyniosły mu fantastyczne pejzaże i kompozycje figuralne. Wernisaż, który odbył się jedenastego czerwca, zgromadził w Sanockim Zamku wyjątkowo liczne grono wielbicieli i przyjaciół artysty pochodzącego przecież z Sanoka. Beksiński, zgodnie ze swoim zwyczajem, w wernisażu nie uczestniczył.
Zdzisław Beksiński nie bywa na wernisażach swoich wystaw i mimo że ta wystawa sanocka na pewno jest dla niego bardzo ważną wystawą i w ogóle to chyba jest jedna z najważniejszych wystaw Beksińskiego, to nie przełamie tego swojego lęku, a może wstrętu do wernisaży.
Beksiński urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Sanoku, tam też ukończył gimnazjum i liceum. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, po ukończeniu architektury na Politechnice Krakowskiej, został zobowiązany nakazem pracy do pozostania w Krakowie, potem przeniósł się do Rzeszowa. Swój pobyt w Rzeszowie w jednym z wywiadów tak wspomina artysta. Tak więc fotografowałem i pracowałem w scenerii Człowieka z marmuru. Organizowałem trójki budowlane, mieszkałem w hotelu robotniczym, a nawet w Rzeszowie wznosiłem blok mieszkalny dla U B. Mieszkałem w hotelu, w którym nie było miejsca na ciemnie, więc nie mogłem zajmować się fotografią, którą interesowałem się najbardziej, i zacząłem dużo rysować. A ponieważ budownictwo i wykonawstwo budowlane, bo przecież nie było mowy o architekturze, nie pociągało mnie wcale, zacząłem malować. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym Beksiński powrócił do Sanoka.
Dla tych, którzy go znają, jest jeden z najwspanialszych w historii Sanoczan, którzy otworzyli Sanok i na Sanok świat artystyczny, bo jest to sztuka, która właściwie znalazła miejsce już na rynkach międzynarodowych od dawna.
Ta wystawa, na której jesteśmy, jest wystawą retrospektywną, opartą o dzieła w większości postrzegane w różnych okresach życia i twórczości Beksińskiego jako dla siebie najbardziej reprezentatywne, najlepsze dzieła, które przekazywał do Sanoka.
Kupowaliśmy czy dostawaliśmy od niego prace, które chciał, żeby były w Sanoku. I ostatni jego dar, ostatni jego depozyt, olbrzymi depozyt, jest uzupełnieniem tego. Mamy więc w Sanoku chyba po raz pierwszy tak pełny przegląd jego twórczości na tak znakomitych dziełach artysty.
W latach siedemdziesiątych ówczesne władze Sanoka postanowiły wyburzyć rodzinny dom artysty. Beksiński zdecydował się przeprowadzić do Warszawy i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku kupił tam mieszkanie i urządził pracownię na Ursynowie. Latem następnego roku ostatecznie zlikwidował swoje sanockie mieszkanie i przeniósł się do Warszawy.
Jest dla tych, którzy go nie znają, postacią mityczną wręcz, ponieważ odbierają go poprzez sztukę. A sztuka, jak wszyscy widzimy, jest naładowana takimi wartościami, symbolami, jest tak gęsta, że właściwie przenosi człowieka w pewien świat archetypów, a więc twórca również jest niejako demiurgiem tego świata.
Na sanockiej wystawie prezentowane jest sto czterdzieści obrazów i grafik komputerowych Beksińskiego. Jest to największa z jego retrospektywnych wystaw, obejmująca ponad czterdziestoletni okres twórczości.
Ta wystawa jest faktycznie pierwszą dużą retrospektywą artysty. Duże wystawy również robił dawny marszand Beksińskiego, Dmochowski, ale to też był pewien y, inny nieco przekrój twórczości. Ta wystawa chyba jest najlepszą wizytówką artysty. Chcąc y, zobaczyć Beksińskiego, tego najlepszego Beksińskiego, y, dla tych, którzy kochają to malarstwo, dzisiaj za, Zamek Sanocki jest tym najciekawszym miejscem na świecie.
Na szczególną uwagę zasługuje grafika komputerowa, którą Beksiński uprawia w ostatnich latach, powracając niejako do początków swojej twórczości, fotomontaży. Za kilka miesięcy leskie wydawnictwo Bosch wyda album obrazów Beksińskiego.
Na pewno wypuścimy w postaci i dużej i miniatury, dlatego że miniatura będzie skierowana do młodzieży. Beksiński mimo no, wieku nie najmłodszego, jednak ma ogromną ilość miłośników wśród młodzieży, więc na pewno będzie ta miniaturka, a oprócz tego będzie album duży. W tej chwili mamy dwieście pięćdziesiąt diapozytywów I z tego materiału będziemy wybierali zdjęcia najbardziej istotne, wspólnie zresztą z panem Beksińskim.
Wystawa będzie trwała przez całe lato, aż do jesieni i sądzę, że będzie atrakcyjna nie tylko dla sanoczan. Oni znają tą twórczość, choć nie tą najnowszą, ale dla turystów, dla widzów, którzy przyjeżdżają tutaj w Bieszczady, do Sanoka coraz częściej, również dlatego, żeby spotkać się z Beksińskim w jego galerii. Tym razem zapraszamy na pierwsze piętro Zamku Sanockiego.
Dla Sanoczan i Sanoka wystawa Beksińskiego jest bez wątpienia największym wydarzeniem artystycznym roku.